Ksiądz Leonard tam jeszcze rozmawia, ale już się powoli szykujemy do procesji konnej. Panie Waldku, proszę tutaj ściągę, bo chcę powiedzieć tutaj zebranym, ile jest koni i skąd. Jeden koń z Opola Grudzic, jeden z Kielczy, Radunia 2, Żędowice 8, Zawadzkie 3. Jeszcze dojechał 9, trzeba poprawić. Żędowice górą, świetnie. Także tyle mamy koników. Jedziemy do krzyży, by modlić się o błogosławieństwo w pracach i o dobre urodzaje. Przyjedziemy potem pod kościół, tu zakończymy. Dziękujemy wam, że ładnie tak przyszliście nas tutaj i powitać, i pożegnać. Rozpoczniemy według tego, co nam podpowiada agenda liturgiczna. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. W dniu świętego Marka, świętego Urbana i świętego Izydora, także w dni krzyżowe oraz w wielu parafiach poniedziałek wielkanocny, wierni modlą się o szczególne Boże błogosławieństwo dla wszystkich pracujących i o pomyślne zbiory. My też chcemy do tych modlitw dołączyć. Chcemy też pamiętać o tych, którzy cierpią głód, a także prosić, by był pokój na świecie. Przy krzyżach będziemy te modlitwy odmawiać. Tu pierwszy krzyż misyjny. Oddajmy publiczny pokłon Jezusowi Chrystusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Opowiadajcie między narodami, alleluja, że Pan króluje z drzewa, alleluja. Módlmy się, Boże, Ty chciałeś, aby Syn Twój cierpiał za nas na drzewie krzyża, by nas wyzwolił spod władzy nieprzyjaciela. Dozwól więc, abyśmy osiągnęli łaskę zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich parafian z Żędowic i wszystkich gości, którzy przyjechali na święta Wielkanocne. Wesołego Alleluja życzę. Pan Bóg błogosławi.
Tak, ksiądz Leonard to zapoczątkował 29 lat temu. 28, 9. Dziękujemy mu za to, że jeszcze tu do nas przyjeżdża.
Zapomniałem przedstawić księdza Rafała. Ksiądz Rafał przybyła od 2010, jest z nami co roku. Za wyjątkiem rok temu o tyle śniegu napadało. To nie szło. Pojedzie tutaj w stroju liturgicznym. Jeździec, zawsze jakoś księdza jeźdźca mamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Korzystając z okazji głosu, dziękuję za to udzielenie głosu i chciałbym przy okazji zaprosić również na taką, w tym roku już będzie piąta pielgrzymka konna do Goja, Stożka do Goja. W tym roku będzie to piąta w ogóle, pierwsza diecezjalna i pierwsza międzynarodowa, bowiem z Czech zaprosiliśmy gości. Chcemy jeszcze wyjechać do Bautzen, do Niemiec, by tam zaprosić również miłośników koni na taką uroczystość. Będzie to miało miejsce ostatnią niedzielę lipca, czyli 27 lipca w tym roku to jest. Wyjeżdżamy spod, no tak się złożyło, spod browaru Stożka, bo to jeszcze lipiec, to jeszcze można spod browaru wyjeżdżać. No i jedziemy do Goja, tam serdecznie zapraszam. Zresztą wiecie wszyscy, gdzie jest kaplica w Goju. Znacie tą kaplicę w Goju, przecież tam od wieków się pielgrzymuje i modli się również o urodzaje. Chcemy również tam konno pojechać i do Goja na odpust nie można jechać ze względu na bezpieczeństwo, tam są różne balony, budy i tak dalej. Konno tam się nie wiedzie. Tak, korkami, to ze względu na bezpieczeństwo jedziemy później w ostatnią niedzielę lipca. Także serdecznie, serdecznie Was już zapraszam, a miłośników koni zapraszam już też na pierwszy diecezjalny Hubertus, który będzie miał miejsce 31, uwaga, maja, bo chcemy troszkę inaczej obchodzić to święto w Zabrzu Mikulczycach. Na ranczo, wyruszamy ze stajni Rancho Leśno. Także już dzisiaj zapraszamy, będzie to diecezjalny, bo tak ostatnio w styczniu mnie biskup mianował diecezjalnym duszpasterzem miłośników koni, także mogę cieszyć się taką funkcją, ale i też to zobowiązuje do działania, dlatego no trzeba coś robić i serdecznie, serdecznie Was już dzisiaj na tę uroczystość zapraszam.
Czyli miłośników koni przybywa, skoro imprezy się rozwijają, ich też przybywa.
Do imprez to księże proboszczu to zawsze im <laughs> było chętnych. Także, ale do modlitwy też, to rzeczywiście coraz to więcej. My się też cieszymy takim stowarzyszeniem miłośników koni. Też ostatnio i tutaj, jeżeli są mieszkańcy Zawadzkiego, serdecznie dziękuję za zbiórkę elektrośmieci, którą żeście ofiarowali na rzecz naszego stowarzyszenia.